Dodatku. Co to było?
Pomocy!
Ktoś krzyczy pomocy, Eddie, chodź! Dzisiaj 31 i ostatni dzień literowego konkursu. Pierwsze trzy osoby, które wyślą poprawną odpowiedź na e-mail rembolkonkurs@gmail.com wygrywają nagrody. Pamiętajcie, nie wcześniej niż 16:00. Nawet jeśli prześlecie mi odpowiedź o 15:59, nie będzie ona się liczyć. Dlatego też dzisiaj wstawiam wam film pół godziny wcześniej. Odpowiedzi muszą być przetłumaczone na język polski. Powodzenia i miłego oglądania. Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft! Dokładnie tak pisaliście mi w komentarzach, moi drodzy, że zapomniałem o psie. Nie, nigdy w życiu bym nie zapomniał o psie. Jest tutaj Eddie, już do niego doszliśmy sobie na spokojnie. Hej Eddie, jak się czujesz? Byłem na podróży, tyle mam ci do opowiedzenia, że sobie nie wyobrażasz. A piesek ma wam jedno do powiedzenia. Łapa w górę i subskrypcja na tym kanale, żeby seria z Minecraft się rozwijała. I nie tylko. Dużo się zmieniło, wiesz, od ostatniego czasu. Chodź za mną tutaj, będziesz przy mnie łaził, ja nie mam dla ciebie żadnej kości, bo mógłbym ci dać w sumie coś w nagrodę. Ej, ale mam lit, zobaczcie. I będzie teraz tym bardziej chodził. Ale w sumie to nie jest chyba potrzebne, nie? O, dobra, klikłek. Chodź, przyjacielu, pokażę ci, gdzie mieszkasz, bo ty jeszcze nie widziałeś. Ty jeszcze nie widziałeś swojego domku. Budę ci zrobimy, syćko ci zrobimy, ale nie tylko to chciałbym ci pokazać. I wam, moi drodzy widzowie, ponieważ zrobiłem ostatnio coś niesamowitego. Mianowicie zrobiłem taką farmę, jakiej w życiu jeszcze nie widzieliście. Dodatkowo. Co to było? Słyszeliście? Są jakieś halucygeny. To było z tej strony czy z tej strony? Nie no, tutaj raczej nie. Myślę, że bardziej... Czekaj, czekaj, czekaj. Eddie, słyszałeś coś? Nie, <laughs> machnął głową, że nie. Ej, to było dziwne, bo creeper nie wybucha zazwyczaj, gdy nic nie ma wokół. Od innych stworzeń też raczej by nie wybuchł. To raczej było tutaj gdzieś u góry, nie? Nie, no tu nic nie ma. Eddie, chodź, bo się zgubisz. O, telepie się, tepa się. Nie wiem, czy teraz tak jest w Minecrafcie. Jak wiecie, Minecrafta praktycznie od nowa teraz poznajemy. I kiedyś było coś takiego jak mod Herobrine. No, zobaczcie, jak chałupka w ogóle się fajnie prezentuje. Mod Herobrine i tam się działy takie dziwne rzeczy, ale to trzeba było wgrać moda. A ja żadnych modów mianowicie nie mam. Chodź, piesku, bo ja się trochę cykam. Napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście kiedyś tak w Minecraft, że nagle słyszeliście jakiś wybuch. Chodź, piesku, chodź, kici, kici, miau, miau. Powiem wam, że jestem przerażony. No nie, no z tak daleka byśmy słyszeli, przecież to walnęło, jakby było obok nas. Z góry będzie na pewno więcej widać. <laughs> Muszę nauczyć się skakać, to jest priorytet. Potem w górę się masakrycznie wchodzi, może zrobimy na górę kiedyś jakąś kolejkę albo ewentualnie, nie wiem, schody.
Pomocy!
Słyszeliście to? Co to było?
Pomocy!
Ktoś krzyczy pomocy, Eddie, chodź! To chyba z góry!
Reniferku, wszystko w porządku? Reniferku, Rudolf, co się stało? Czemu cię ta nóżka tak boli?
Święty Mikołaj!
Co się stało? Ja tylko na chwilkę przysnąłem, no nie wiem, co się stało, nie wiem, jak to się stało, wszystko okej?
Święty Mikołaj! Halo! Halo! Hej!
Halo, halo, cześć, cześć przyjacielu!
Jak ty się tu znalazłeś? Ja miałem ciebie szukać od pierwszych odcinków cię szukałem i ty nagle się pojawiłeś tutaj!
Ja sam nie wiem, jak to się stało, potrzebuję twojej pomocy, zobacz, mojego Rudolfa boli przednia nóżka.
Ale ja też potrzebuję twojej pomocy, potrzebuję prezentów, bo za chwilę gwiazdka, a ja nic jeszcze nie dostałem!
No to przecież ja lecę do ciebie, do was, do wszystkich, ale to widzisz, że tu Rudolf za nie mógł, no.
Rudolf, co z tobą? To jest Rudolf, czy który to Rudolf?
Jak to Rudolfa nie poznajesz, to jaki z ciebie fan Mikołaja?
Powiem tak, wszystkie są podobne do siebie, to jak ja mam tutaj poznać? Ten ma 4.5, 7, ten 12, co tu się dzieje?
Ten bez kropek to Rudolf.
Zachorował?
Noga go boli, nie widzisz?
A co reszta koni sobie nie poradziła? Koni, przepraszam, że obraziłem.
Jakich koni?
Reniferów nie dadzą sobie rady?
No gdzie? No jak w trójkę mają ciągnąć takie ciężkie sanie z prezentami?
Ej, Mikołaju, bo ja zawsze chciałem wejść na sanie. Czy mogę wejść na sanie?
No, ale tylko na chwilkę, proszę cię, bo potrzebuję pomocy.
Dobrze, to tylko chwilkę. Chodź, Eddie, szybko! Ja jestem na saniach Mikołaja! Czy takie rzeczy się dzieją w Polsce? A te prezenty to dla kogo?
No dla was, dla dzieci, dla wszystkich grzecznych dzieci, no i
Czy ja mogę je wszystkie wziąć?
powiedzmy tak, dostaniesz jeden bonus prezent, jak pomożesz mi z Rudolfem, no.
Dobra, to nawet mogę na tym skorzystać. Ej, w ogóle, ej, powiedz, schabowy.
No, schabowy?
Ej, ja skądś kojarzę ten głos.
Ej, ale ty też jakoś znajomo mi się znasz? Wyglądasz?
Czekaj, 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 czekaj. Ale ty przecież znasz wszystkich, to akurat to się nie dziwię, że mnie możesz znać, ale ja cię pierwszy raz w życiu widzę, a normalnie jakbym rozmawiał z moim ziomkiem. Kim ty jesteś? Może się przebrałeś za kogoś?
Ja tylko, no wiadomo, wykonuję pracę, jak to każdy z nas, ale no niemożliwe, żebyś mnie znał.
Wilczek?
Nie gadaj, że to ty.
Nie, no to, nie no, ja nie Wilczek, to ty jesteś Wilczek, ja Maciek.
Maciek? To ty! Rembol! To ty!
Tak! Wilczek! <laughs>
Nie, nie wierzę! Co ty tu robisz?
Co ja tu robię? Czemu ty jesteś w stroju Mikołaja i co ty robisz w mojej krainie i w ogóle jak?
Jest grudzień, no wiozłem prezenty, no muszę pracować na dwa etaty, no taka praca, no co ci poradzę, no ale że akurat Rudolf za nie mógł, no to się rozbiłem tutaj i po prostu szukam pomocy i nie wierzę, że mogę, pierwszą osobą, którą spotkałem, jesteś ty.
Powiem ci tak, zarosłeś niesamowicie, nie spodziewałem się, że zobaczę ciebie kiedyś w takim stanie, ale bardzo ci do twarzy to pasuje.
Hodowałem to pół roku.
Pół roku!
Pomogę ci z reniferami, ale coś za coś, dobra?
No.
Ja ci pomogę z Rudolfem, wyleczymy go, naprawimy twoje sanie, zrobimy wszystko tak, żebyś mógł dalej dawać dzieciakom prezenty, ale ty pomożesz mi sprowadzić tutaj moją rodzinę.
A gdzie oni są?
Właśnie stary, słuchaj, no albo mi ich porwali, albo ich zabili, nie wiem. Nie chcę wiedzieć, ale chcę ich znaleźć.
No oczywiście, że ci pomogę, bo jak ty mi nie pomożesz, a ja tobie nie pomogę, to w ogóle sobie nie pomożemy i wszyscy będą bez pomocy. Także ja pomagam tobie, ty pomagasz mi i ratujemy święta.
Dokładnie.
Co ty na to?
To jest bardzo dobry pomysł, ratujemy święta. A czy możemy ich na chwilę tu zostawić, bo robi się ciemno, a ja się boję ciemności.
Chłopaki, poczekajcie, naprawdę, zaraz przyjdziemy, tutaj przyniesiemy lekarstwa dla Rudolfa, wszystko będzie okej, zajmijcie się nim, dobrze? I ty też.
Dobra, już dosyć tych czołości, zapraszam za mną. Teraz do ciebie mówić Wilczek czy Mikołaju, czy ty wszystko ci jedno? Bo jak patrzę na ciebie, ciężko mi mówić Wilczek.
Jestem teraz Mikołajem, powiedzmy, że jestem na służbie.
No dobrze, więc będę się odzywał tak, jakbyś był na służbie.
<laughs> Zostańmy przy Mikołaju.
Mikołaju! Mikołaju, cofka, cofka do góry!
O, co się dzieje?
Co? Przyszli tu! To oni porwali moją rodzinę!
O! Nie!
Tak! To oni! Chodź za mną, pójdziemy na około, może się uda. I teraz... Co to? A! A! Uważaj!
O!
Uważaj, obronię cię! Arlekin jakiś, nie wiem co to jest! Wszystko chce nam zrujnować te święta, ale my się nie damy, prawda? Mamy to!
Tak, jesteś bohaterem.
Jeszcze nie, będziemy bohaterami, jak dostarczymy dzieciakom prezenty!
O tak, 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 nie zapominajmy o tym, to jest najważniejsze.
Nie możemy zapomnieć. Słuchaj, idziemy teraz do domu, ale cichaczem, chodź za mną.
Okej.
Po cichutku.
Idę, idę, idę.
Przemierzamy świat pomaleńku.
Piękny świat.
<laughs> Przemierzam pomaleńku.
Nagle stop.
Jakiś świr
To tylko Mikołaj, nie żaden świr.
<laughs> i groźny pies. <laughs> Ej, szybko, szybko na dół, dobra, nie po cichu.
Co to strzelają do mnie? Ja jestem Mikołajem.
Za mną, za mną!
Co oni nie lubią świąt?
Jest! Mikołaj, uważaj na siebie, za chwilkę ci dam jedzenie, masz kilofa, będziesz tym bił.
Kilofem, ja jestem Mikołajem. Widziałeś kiedyś Mikołaja z kilofem?
Teraz tak! Nie ma czasu na gadanie, chodź szybko do chałupy!
<laughs> Strzelają do mnie! <laughs>
Właśnie widzę, szybko, szybko jemy, tutaj będzie ciężko przejść, ale ta...
To ja, święty Mikołaj, zostawcie mnie!
Ej!
A!
Ej!
Pająki!
Obronię nas! Mikołaju, przeskocz ten płotek! Za mną, za mną, szybko!
No, czekaj, bo trochę przytyłem przez te święta.
Jestem! Chodź! Dobra, za mną! Nie mogę biec! Biegnę! Za mną! Przed tobą, nie! Za mną!
Przed, za, po środku.
Kolejne dwa szkielety, chodź dołem!
Dałem!
A, skoczyłem mu na głowę!
Dasz radę jeszcze trochę!
Jakiś zielony ludek tam mnie goni.
O nie, creepa! W minecraftowym języku to creeper.
A co robi Creeper?
A wybucha, wybucha! Ty coś o tym wiesz, nie? Bo z wielkim wybuchem do nas przybyłeś. Chodź a nie, nie tędy, idziemy na zewnątrz.
No jak to nie tędy?
<laughs> Zapraszam, już, już, chwilka. Ej, ładnie tu swoją drogą?
Wiesz, jakoś nie mam czasu podziwiać widoków. Gonią nas jakieś creepery i jakieś szkielety.
Pokażę ci wszystko rano, nie martw się.
Szybko otwieraj, otwieraj.
Zapraszam. Piesek! Gdzie on jest? Dobra, da radę, na pewno sobie da radę, jest silny. Dawaj na górę, szybko, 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 szybko. Proszę bardzo, robię ci łóżeczko białe pod kolor twojej brody, zapraszam na górę. Albo nie, łap. Proszę bardzo.
Jak to łap? Przecież to jest łóżko cię.
<laughs>
Ej, to nie jest takie ciężkie.
No, widzisz, widzisz? Tutaj wszystko wygląda inaczej. Kładź się, musimy wypocząć, bo jutro przed nami ciężki dzień.
O!
Dobranoc.
Dobranoc.